Na pewno każdy z Was słyszał choć raz w swoim życiu o eBayu. To eBay był pierwszym portalem aukcyjnym, który teraz jest rozpoznawalny na całym świecie. Każdy może znaleźć na nim coś dla siebie spośród prawie półtora miliarda ofert. Serwis eBay jest dostępny na stu dziewięćdziesięciu rynkach, dzięki czemu nie tylko możecie kupować przedmioty z całego świata, ale także oferować sprzedaż swoich produktów dla użytkowników z tych wszystkich państw na świecie. Tylko że jak to robić? Jak kupować i sprzedawać na eBayu? Tego dowiecie się z tego materiału. Z eBay kropka p l możecie korzystać klasycznie, tradycyjnie, przez stronę internetową na waszych komputerach. Jednak coraz więcej z nas zaczyna rezygnować z laptopów i komputerów na rzecz urządzeń mobilnych. Właśnie dlatego eBay dla urządzeń z Androidem i iOS-em przygotował wygodną i czytelną aplikację. Oczywiście zarówno strona internetowa, jak i aplikacja są w pełni przetłumaczone na język polski. A w tym materiale będę wszystko pokazywał na przykładzie apki eBay. Pierwszym, co musicie zrobić, żeby móc korzystać z dobrodziejstw eBay kropka p l, jest zalogowanie się do swojego konta. Z poziomu aplikacji otwieramy menu boczne i wybieramy Zaloguj się. Tutaj decydujemy, czy zalogujemy się za pomocą adresu e-mail lub nazwy użytkownika i hasła, albo korzystając z logowania za pomocą Google lub Facebooka. Jeśli jeszcze z jakiegoś powodu nie macie konta na eBay kropka p l, to poniżej jest przycisk Utwórz konto, który Wam pozwoli to zrobić. Po pierwszym utworzeniu Waszego konta warto od razu wejść w ustawienia, które znajdziecie o tutaj i wprowadzić swój adres wysyłkowy. Wiecie, żeby mieć to już z głowy. To jesteśmy już zalogowani i możemy zacząć nasz poradnik od kupowania. Po pierwsze musimy znaleźć to, co chcemy kupić. Z poziomu głównej strony aplikacji możemy sprawdzić aktualne okazje, czy przejść do interesującej nas kategorii i tam znaleźć wymarzony przedmiot. Oczywiście możemy też skorzystać z wyszukiwarki, a następnie użyć dostępnych filtrów, żeby zawęzić obszar poszukiwań i dostać to, czego naprawdę potrzebujemy. A gdy już to znajdziemy, to otwieramy ofertę, wybieramy jedną z dostępnych opcji, jeśli w danej ofercie jest taka możliwość, wpisujemy żądaną ilość i przechodzimy do kupowania. Możemy dodać przedmiot do koszyka, jeśli chcemy kontynuować zakupy, albo od razu pacnąć w kup teraz i przejść do podsumowania zakupu. Tutaj znowu mamy możliwość zmiany kupowanej ilości, ale także dodania wiadomości dla sprzedawcy i wybrania jednej z opcji płatności. Zakup kartą, zakup za pomocą PayPala, zakup za pomocą Google Pay na Androidzie albo Apple Pay na iOSie. Po wybraniu opcji płatności możemy dodać kupony, jeśli takie posiadamy, i na koniec klikamy przycisk płatności i już! Teraz nie pozostaje nam nic jak czekać, aż nasz nowy zakup do nas dotrze. Ale możemy ten czas oczekiwania spożytkować na sprzedawaniu. Żeby móc to zrobić, korzystamy z przycisku Sprzedaż. O tego na głównej stronie aplikacji. W tym momencie jesteśmy witani podstawowymi informacjami związanymi z wystawianiem przedmiotu.
Tutaj eBay dzieli się poradami, jak najlepiej przygotować swoją ofertę oraz możemy przeczytać odpowiedzi na najczęstsze pytania dotyczące sprzedaży. Skoro to już wiemy, to możemy pacnąć w duży przycisk Wystaw przedmiot. Teraz wpisujemy opis, nazwę naszego przedmiotu, albo możemy skorzystać ze skanera kodów kreskowych. Po wpisaniu nazwy wystawianego przedmiotu eBay może nam podpowiedzieć inne podobne oferty, na podstawie których będziemy mieli już część informacji w ofercie uzupełnionych automatycznie. Jeżeli eBay nie znajdzie zbliżonych ofert do naszej, to postara się automatycznie dobrać kategorię, do której powinna ona trafić. Po jej wybraniu musimy zdecydować, w jakim stanie jest nasz wystawiany przedmiot i następnie uzupełnić resztę oferty. Dodać zdjęcia, uzupełnić nazwę, dodać parametry przedmiotu i rozwinąć opis, żeby jeszcze lepiej przybliżyć oferowany przedmiot potencjalnym kupującym. Teraz możemy zdecydować o cenie. Tutaj możemy wybrać, czy będzie to aukcja z licytacją, jeśli tak, to możemy ustalić cenę wywoławczą i czas jej trwania. Można także włączyć opcję kup teraz, dzięki czemu kupujący będą mogli przedmiot kupić od razu po podanej cenie. Pamiętajcie, można wybrać kup teraz bez opcji licytacji. Następnie uzupełniamy informacje o dostawie, czy jest dostępna opcja w kraju, za granicę albo odbiór osobisty. Potem w ustawieniach można zmienić informacje o czasie na wysłanie przesyłki, o lokalizacji przedmiotu czy warunkach zwrotu. Oto dotarliśmy do końca. Jeśli jesteście pewni, że wszystko dobrze uzupełniliście, to możecie przedmiot od razu wystawić. Jednak macie też możliwość podejrzenia, jak oferta będzie się prezentowała kupującym, albo zapisać sobie to, co już zrobiliście, na później, żeby potem uzupełnić informacje. I to w zasadzie tyle. Wystawiliście swój przedmiot na eBayu. Jak widzicie, kupowanie i sprzedawanie przedmiotów na eBay kropka p l jest szalenie proste. Dlatego nie czekajcie dłużej. Wejdźcie na eBay kropka p l albo pobierzcie aplikację eBay i sprawdźcie to sami.